Serdecznie Państwa witamy na kolejnych zawodach sportowo-pożarniczych, tym razem drużyn młodzieżowych. Meldunek druhnie prezes Monice Łuszkiewicz. No Za chwilę komendant złoży meldunek druhnie prezes Monice Łuszkiewicz o gotowości do ćwiczeń bojowych.
Druhno prezesie, komendant gminy Karol Chojeński melduje drużyny drużyn młodzieżowych gotowe do zawodu sportowo-pożarniczej gminy Galewice.
Bo przypomnę, że w sumie jedna jednostka wystawiła dwie drużyny, więc jestem i tak dumna. Po drugie, bardzo serdecznie witam tych wszystkich, którzy są tam przed nami, czyli rodziców, opiekunów, kibiców i widzów. Mam nadzieję, że zawody będą pełne emocji, ale bez wypadku. Również witam tych, którzy są za mną, czyli przede wszystkim młodszego brygadiera Damiana Polowego, który będzie pełnił funkcję sędziego głównego zawodów. Wojciech Sola, Andrzej Mituła, Zbigniew Grząkowski, Mateusz Okoń, Jakub Golanowski. To są sędziowie, którzy będą nam pomagali oceniać te zawody. Zarząd gminny jest organizatorem dzisiejszych zawodów. I tutaj przede wszystkim wielkie podziękowania na ręce druha komendanta Karola Chojeńskiego za przygotowanie tego toru i żeby tutaj wszystko odbywało się zgodnie z regulaminem.
Biała, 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 biała. I wystartowała drużyna żeńska z Węglewic. I drużyna z Węglewic ukończyła konkurencję.
Że zwycięzcy tych drużyn, tutaj tych zawodów będą reprezentowały gminę Galewice na powiatowych zawodach sportowo-pożarniczych w Lututowie w dniu szóstego września.
Dobra, dobra. Zostaw, dobra, dobrze jest.